Patrzcie, jaki piękny zapis. Normalnie jest tutaj dużo, dużo ryby. Siemano. No i tak sobie siedzę dzisiaj nad Bugiem. Niestety siedzę w samochodzie, bo ciągle pada deszcz. Ciągle pada deszcz. Jak widać, szyby zaparowane. No i cóż, nie chcę zmoknąć, nie wziąłem ani płaszcza, ani parasola. Kap, kap. Życie. Czasami tak na rybach bywa, że jedziesz, pogoda ci pokazuje, że będzie w miarę pogoda, zajeżdżasz nad wodę, a tu jest deszcz. No ale cóż. No i z tego wszystkiego, z nudów, że tak powiem, niby wędki rozstawione, ale siedzę i się nudzę w samochodzie. Brania nie widzę przez zaparowaną chmurę, przez zaparowaną szybę. No i siedzę i se nudzę i myślałem, wymyśliłem sobie, że zrobię dla was film z moich zapisów z Deepera. Będziecie mogli popatrzeć, zobaczyć to, co ja widzę na ekranie echosondy. Wtedy, kiedy jej używam, kiedy pływam na wodach, których nie do końca znam, bo zazwyczaj na tych wodach, których znam, to rzadko kiedy używam deepera, chyba że gdzieś tam sprawdzić, gdzieś, czy coś faktycznie, jakieś rybki są. Jest parę fajnych zapisów, także mam nadzieję, że wam się spodobają. Widziałem, że nie ma chyba takich filmów za wiele z takimi zrzutami. Oczywiście nie jestem znawcą echosondy wspaniałym, także mogą, mogę się mylić, mogę się nie pomylić. Także nie bierzcie sobie do końca tak na sto procent na serio, że jeżeli mówię, że to jest ta ryba, to niekoniecznie musi być ta ryba. No dobra, zapraszam do subskrypcji, na fanpage i trzymajcie się. Miłego oglądania. Hej! A więc na pierwszy ogień lecimy z takim oto zapisem. Jak widać, dno jest w miarę twarde. Tutaj za chwilę pojawi się Wam fajna rybka. Jak widać, mm, może to być sum, może być to sandacz. Równie dobrze może to być e, coś w każdym bądź razie naprawdę dużego. Widzicie sami, jaki potężny łuk w tym miejscu jest.
No i lecimy dalej. To będzie zapis. Za chwileczkę dotrzemy do bardzo ciekawego zapisu. Tak jak widać tutaj. O. Cóż to może być? To mogą być leszcze. Tutaj przy dnie bardziej bym stawiał na jakieś może drapieżniki. Ale bardzo ciekawy zapis. Dobra, lecimy dalej. Tutaj jest górka, wyciągamy deepera. Eee, dobra, lecimy. Tutaj jakaś drobnica. Tutaj widać po wyciągnięciu i wrzuceniu jakaś rybka się pojawiła. Tutaj bardzo fajne są zapisy, jak widać. Eee, coś bardzo albo startowało w górę, albo schodziło na dno. Tuż przed samą górką, jak widać dwumetrowo. Tutaj znowu został deeper wyciągnięty. Płyniemy dalej. Kolejny zapis na samej górce. Ja stawiam na jakieś sandacze, które stoją na górce. Może okonie. Lecimy dalej. Tutaj jak widać jakaś rybka też stoi. To może być szczupak. Bardziej bym tu nastawił stawiał szczupaka. Dobra, tutaj mamy fajny zapis. Też jak widać taki w miarę, w miarę ciekawy łuk. Lecimy dalej. No dobra, lecimy z kolejnym zapisem. Zwalniał wam przy jakimś ciekawszym zapisie. Tutaj nie wiem, czy to były akurat ryby, może jakieś stado leszcza lub coś w tym rodzaju. Tutaj na pewno jest fajna rybka. W samym dołku, jak widać, stoi coś ciekawego. Nie wiem do końca co, nie będę się wypowiadał, bo nie jestem jakimś wspaniałym znawcą zapisów. Tutaj też na samej górce widać, bardziej bym stawiał tutaj jakieś karpiki, leszczyki. Eee, tutaj widać, że jest na górce jakieś ziele, także to też może mogą być amurki jakieś. Tutaj bardzo widać fajną ławicę. W dołku samym jest jedna ławica, druga ławica. Pewnie jakieś leszczyki stawiam, może jakieś płotki, coś w tym kierunku. Lecimy dalej. Tutaj przy dnie coś może stać, nie wiem co to do końca jest. Jak widać bardzo ciekawe dno, jest oczywiście żwirownia. Dno jest bardzo mocno zróżnicowane. Lecimy do kolejnego jakiegoś ciekawego zapisu.
Tu widać jest coś tam drobnego. Lecimy, lecimy, zobaczymy, czy coś będzie tutaj jeszcze fajnego, bo powiem szczerze, że już nie pamiętam. Ale zaraz się przekonamy. No i tutaj widzicie naprawdę bardzo fajny zapis. Eee, nie chcę za bardzo się wypowiadać, ale jestem w dziewięćdziesięciu procentach przekonany, że to stoją naprawdę fajne leszcze. Naprawdę duże stado. Lecimy dalej. Tutaj jak widać sporo tego, tej drobnicy jest, łuków. O, tutaj na pewno stoi jakiś drapieżnik. Być może to być, może to być sandacz, może to być szczupak, może to być sumik. No i lecimy z kolejnym zapisem. Tutaj widać już jest metr sześćdziesiąt w porywach do metra siedemdziesięciu. Tutaj jakaś drobnica stoi. Zaraz będzie bardzo ciekawy zapis. Jedziemy do niego. Jest. Jest kolejny zapisik, bardzo ciekawy. Eee, tutaj będziemy mieli jakieś dwie fajne rybki. Mogą to być karpiki na takiej głębokości. No ale to różnie z tym bywa. Dobra, lecimy dalej. Tutaj jakieś coś pływało sobie. Jest. Jest ten bardzo ciekawy zapis, który czekałem. To jest w stu procentach sum. Jak widać łeb tutaj i tutaj ogoniasty. Spory sum. Przypuszczam, że gdzieś może mieć około półtora do dwóch metrów. Taka rybalka.
Lecimy dalej. No i przenieśliśmy się ze żwirowni już na inny zbiornik. Zbiornik bardziej szczupakowy, okoniowy. Tutaj jak widać już coś przy dnie stoi. Jest to prawdopodobnie szczupak. Tutaj już stoi drugi w tym miejscu. Tutaj widać jakąś drobnicę, mogą to być karasie, płoteczki. Tutaj jest bardzo ciekawy zapis. Świetny normalny zapis. E, przypuszczam, że jest to stado płoci, może okoni. I tutaj, jak widać, jest znowu. Za chwilę jeszcze raz ten zapis, bo zarzuciłem, żeby go poprawić. Tak jak widać, tutaj się przeniosły. Tutaj z dna widzę, już się podrywał jakiś drapieżnik. No i tutaj właśnie bardzo piękny, świetny zapis. No, jest bardzo dużo, jak widać, drobnicy. Przypuszczam, że jest to płoteczka, krąpik. Tutaj w tym miejscu teraz y, mogą to być stado okoni, które czają się już na te właśnie białorybki. Takie oczywiście moje spostrzeżenia. Lecimy dalej. O, tutaj już jestem przekonany tak w siedemdziesięciu procentach, że jest to stado okonia, który gdzieś tam czyha przy dnie, właśnie zaraz za tą drobnicą i będzie próbował atakować. Lecimy dalej z tym zapisem. Tutaj znowu widać stado z jakichś ryb przydennych. Tutaj, tak jak myślę, że to są drapieżniki czekające, okonie dokładnie, czekające na tą rybkę. No i tutaj mamy kolejny zapis. Też jakieś leszczyki, może płotki. Lecimy sobie dalej. Tutaj już wyciągany deeper był. Tutaj jak widać są jakieś rybki. Bardziej bym stawiał to na jakieś leszczyki. Aczkolwiek są takie może karpiki. Mogą to też być karpiki. No jest to zbiornik też z jakimiś tam karpikami. Dwa albo trzy sztuki. Osobniki. Tutaj jak widać dużo jest drobnicy. Płyniemy dalej.
I tutaj, jak widać, też bardzo ciekawy zapis z mnóstwem ryb. Tutaj na dnie oczywiście jakiś drapieżnik czyha na te biedne pływające rybki. Tutaj widać znowu jakieś... Tutaj w sumie mogło być już jakieś zarośla, ale tutaj powyżej zarośla widać ewidentnie jakąś rybkę. Tutaj będzie ich na grubo. <laughs> Patrzcie, jaki piękny zapis. Normalnie jest tutaj dużo, dużo ryby. Fajnie to wygląda. Pięknie, prawda? Dużo, dużo ryb. Pięknych ryb. Bardzo ładnie to wygląda. Są to oczywiście płocie, krąpie. E, ogólnie w dziewięćdziesięciu procentach, że to jest białoryb.
No i to by było na tyle z dzisiejszego materiału. Mam nadzieję, że spodobał Wam się taki filmik. Jeśli tak, to oczywiście zostawcie łapkę w górze, zostawcie jakiś komentarz, żebym może wiedział, jak Wy rozpoznajecie ryby na echosondach. No i oczywiście zapraszam do subskrypcji kanału, wciśnięcia dzwoneczka, żebyście nie przegapili kolejnego filmu. No i zapraszam na fanpage. Dzięki serdeczne, że dobrnęliście do końca. Hej!